p24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.
Panie radny, ósma kadencja dobiega końca. Prosimy o krótkie podsumowanie.
Więc tak, w mojej opinii ta kadencja była bardzo specyficzna. Po pierwsze była kadencją bardzo długą, 5,5 roku. Wydaje mi się, że w historii samorządności tutaj tej miejskiej tak długiej kadencji nie było. Natomiast jeżeli chodzi o efekty tego czasu, są pozytywne i są negatywne. Jeżeli chodzi o te pierwsze, no to tak jak przy każdej kadencji, tak jak przy każdym takim okresie dzieje się jednak sporo rzeczy. Jeżeli chodzi o ten nasz czas, to przede wszystkim inwestycje drogowe, gdzie uważam, że daje się zauważyć w mieście Sanoku, że one powstawały. Jedynym moim zastrzeżeniem, i to jest ta jakby negatywna tutaj refleksja związana z inwestycjami drogowymi, jest taka, że te inwestycje, to budowanie dróg nie następowało w Sanoku w sposób taki rozłożony odpowiednio, prawda? Były dzielnice, które tych inwestycji miały więcej, tu przede wszystkim Dąbrówka dominowała. Pogratulować, prawda, bo to przecież miasto Sanok też jesteśmy tu wszyscy razem, ale przez to w innych dzielnicach takich inwestycji było mniej, tak jak na przykład w dzielnicy, którą ja reprezentuję w Radzie, czyli na Posadzie, i o to mam może nie żal, tylko szkoda mi, że nie dało się bardziej równomiernie i u nas tych dróg do zrobienia zostało bardzo dużo. Do tego stopnia, że jak było spotkanie na dzielnicy, kiedy poruszyłem ten temat i zapytałem pana burmistrza Matuszewskiego, że gdyby został w dalszym ciągu burmistrzem, gdyby kontynuował swoją pracę jako władza wykonawcza, czy możemy liczyć na to, że na przykład Posada będzie traktowana tak priorytetowo? I przypominam, że powiedział, że tak powinno być, że on to też zauważa, że takie dzielnice właśnie jak Posada, w części Olchowce, no, były trochę w tym rozdaniu jakby poszkodowane, tak to można powiedzieć. Więc to jest ta jedna rzecz. Jeżeli chodzi o samą pracę Rady i relacje tutaj między radnymi a władzą wykonawczą, moim zdaniem nie układało się to najlepiej, właściwie od samego początku. Chyba to założenie władzy wykonawczej pana burmistrza Matuszewskiego było takie, że wystarczy mieć jakby poparcie na poziomie jakby tych członków swojego najbliższego otoczenia, swojego najbliższego klubu Łączy Nas Sanok. Do tego dokoptować kilku innych, tak żeby to sumowało się do 11, 12, 13 i to wystarczy. I tak to chyba przebiegało. Ja mam doświadczenia z poprzednich kadencji, kiedy burmistrzem był na przykład świętej pamięci pan Tadeusz Pióro, z opcji no zdecydowanie politycznej, czy wręcz no, Partyjnej, prawda, bo wiadomo, jaką partię reprezentował, ale on jednak starał się zapraszać na jakieś uzgodnienia, na jakieś dyskusje przed sesjami zdecydowaną większość radnych. Z tego co pamiętam, nie uczestniczyło może dwójka, może trójka radnych. Pozostali, pomimo tego, że nie byli kojarzeni i traktowani jako ci radni zdecydowanie sprzyjający burmistrzowi, mieli szansę się wypowiedzieć i to chyba dawało trochę lepsze efekty. Natomiast tutaj zostało jakby postanowione od samego początku inaczej i tak to się toczyło. Byliśmy też zaskakiwani w trakcie tej kadencji, to znaczy wspomnę o trzech rzeczach. Poszerzenie granic miasta, projekt wodorowy i budowa mostu. Przecież informacji o tych zamierzeniach nie znajdziemy w żadnym programie ani pana burmistrza Matuszewskiego sprzed powiedzmy tych 5 lat, trochę więcej nawet, kiedy trwała kampania, ani w zamierzeniach w tak zwanym programie stowarzyszenia, czy wtedy Komitetu Wyborczego Łączy Nas Sanok. To się pojawiało w trakcie i to zdecydowanie wymagało dyskusji. Takiej dyskusji nie było. Zawsze mówiło się przy tym, czy przy poszerzeniu granic miasta, czy przy projektowanym moście, czy przy projekcie wodorowym, że to jest związane z rozwojem miasta Sanoka i koniec. I jak właściwie o tym nie powinno się dyskutować. Natomiast szczegóły były zdecydowanie tutaj, nadawały się do tego, żeby jednak poznać opinię różnych stron i przy tym pierwszym przedsięwzięciu, próbie poszerzenia granic miasta Sanoka, wiemy, jak się to skończyło. No, trzeba powiedzieć wprost, całkowitą klęską, a właściwie każdy z nas radnych tutaj ma świadomość tego, że Sanok musi poszerzać swoje granice. Każdy jakby o tym wiedział, natomiast nie w taki sposób, jak to zostało zaproponowane. Po pierwsze, na bardzo dużym obszarze, terenie, to jest jedna rzecz. Po drugie, w sposób taki siłowy, bo to tak trzeba nazwać, czyli wypominanie mieszkańcom, że korzystają z Sanoka, że korzystają z naszej infrastruktury sportowej, basenowej, że dzieci korzystają ze szkół. Wiadomo było, że mieszkańcy umocnią się w swoim zdaniu na nie. No i tak to później było. Mało było jedno chyba takie spotkanie nieoficjalne, pamiętam, przed którąś z sesji, gdzie rozmawialiśmy o tym wspólnie. Natomiast pozostałe, z tych takich większych inwestycji i propozycji, no właściwie takiej dyskusji zostały pozbawione. Już później była taka dyskusja na zasadzie to już mamy, to już o tym zadecydowaliśmy i tyle. Więc tak to nie powinno się odbywać, bo my jednak tutaj w Radzie, nawet jak nie jesteśmy kojarzeni wprost ze środowiskiem pana burmistrza, no jednak reprezentujemy przecież nie siebie, tylko mieszkańców. I to duże grupy tych mieszkańców. Ja mogę na przykład powiedzieć o moście. Było dużo różnych pytań.
które zadawane były nam radnym, no a my nie mieliśmy możliwości udzielenia odpowiedzi, bo nie mieliśmy takich informacji. Do dzisiaj właściwie nie wiemy, co konkretnie jest tam planowane, oprócz tego, że mówi się oczywiście, że to będzie piękna inwestycja, każdy most no, jako obiekt taki infrastrukturalny, no, zaznacza się w krajobrazie miasta i na pewno jest kojarzony pozytywnie. Że będzie dojazd do skansenu, że będzie dojazd na drugą stronę rzeki San jakby lepszy. Natomiast co więcej, bo jeżeli mówi się, że to ma być koło takie zamachowe, stanowiące o rozwoju dalszym miasta Sanoka, to tutaj mieszkańcy mnie pytają, czyli o co chodzi. Jest szansa na to, że tam powstaną jakieś zakłady pracy, że powstaną nowe miejsca pracy, bo to jest najczęściej kojarzone z rozwojem gminy, rozwojem miasta, prawda? Zastanawiamy się, jak zatrzymać młodych ludzi w Sanoku. No to jest podstawowa rzecz. Tutaj kolejny, znaczy piękny most, nawet najpiękniejszy, nie zatrzyma ich. To jakby w dużych miastach tych mostów jest o wiele, wiele więcej. Tu inne jakby czynniki miałyby szansę. No przede wszystkim porządna praca, no nie? I możliwość znalezienia tej pracy. Więc wracając do kadencji, no takich dyskusji nie było. To było jednak tylko przekonywanie w jedną stronę i oczekiwanie na taką aprobatę tego, że to zostało już postanowione, mamy dofinansowanie, prawda, więc właściwie nie zostaną poniesione jakieś środki ze strony tutaj budżetu miasta, no ale jednak to są przecież środki nasze wspólne, środki publiczne, więc trzeba trochę popatrzeć na to szerzej. Więc dużo byłoby mówić, 5,5 roku, jak powiedziałem, no bardzo długi czas. Kadencje są przedłużone teraz do odcinków takich pięcioletnich. Tutaj z powodu wyborów europejskich, chyba jeżeli dobrze pamiętam, dodano jeszcze pół roku, więc to już naprawdę długi czas. Z jakichś innych jeszcze takich rzeczy, które przychodzą mi do głowy, funkcjonowanie placówek oświatowych w tym czasie. Też liczyłem jakby na coś więcej, to znaczy na początku kadencji chodziło mi o ekspertów w postaci tej pomocy psychologiczno-pedagogicznej. To właściwie pierwsze 3 lata to była dyskusja z ówczesnym panem wiceburmistrzem o zatrudnieniu takich specjalistów, o zwiększeniu jakby liczby tych specjalistów w szkole. No było to blokowane, jakoś nie znajdowałem tutaj, nawet jako przewodniczący Komisji Oświaty, jakiegoś porozumienia i jakiejś współpracy. Później trochę wyszło na nasze, że tak powiem, na członków Komisji Oświaty, że odgórnie zostało narzucone, że ci specjaliści muszą być jednak zatrudniani. Dzisiaj mamy większą liczbę psychologów w szkołach, mamy, czy właściwie godzin dla psychologów, mamy pedagogów specjalnych, więc to jest pozytywne. Chyba tyle.
A kwestia zadłużenia miasta, bo tutaj są różne głosy.
Wie Państwo, kwestia zadłużenia miasta moim zdaniem ze strony władzy wykonawczej jest zbyt mocno bagatelizowana. To mnie przede wszystkim niepokoi. To znaczy nie można mówić i tłumaczyć tego w ten sposób, że jesteśmy zadłużeni, ale inni też są zadłużeni. Inne gminy, prawda, inne samorządy, bo to nie jest argument. Nie znamy sytuacji szczegółowej tych, no musielibyśmy się zorientować. Może być tam zupełnie inna, i mogą mieć zupełnie inne dochody, może być zupełnie inna infrastruktura, więc to nie jest argument dla mnie przekonywujący. Wiadomo, że chcąc się rozwijać, trzeba te środki w części pożyczać, no nie? Czyli dokonywać jakiegoś zadłużenia. Ale jak się popatrzy na początek naszej kadencji, a teraz na koniec, no jednak to zadłużenie jest, no wzrosło bardzo mocno. Też nie podobało mi się w trakcie dyskusji jeszcze z byłym panem skarbnikiem, odpowiedzi, jakie uzyskiwaliśmy nawet na moje osobiste interpelacje, gdzie wpadały zupełnie inne kwoty, że się okazywało, że tam kilkunastomilionowe kwoty właściwie nie wiadomo było, której kadencji przypisać. Takie trochę dziecinne uniki, powiedziałbym. Trzeba powiedzieć jasno, no zadłużenie jest duże, zostawiamy to naszym jakby następcom, czy w Radzie Miasta, czy też w władzach wykonawczych, bo też może przecież tutaj nastąpić zmiana i od tego będą wychodzić. Mówienie o tym, że jakby zadłużenie związane było z tymi inwestycjami, które się pojawiały. Inwestycje drogowe zdecydowanie tak, ale znowu w części zawsze pojawiały się argumenty, że mamy dobre to dofinansowanie, że w dużym procencie są to środki z zewnątrz, więc chyba te środki zwiększające zadłużenie no nie były tutaj wykorzystywane. Natomiast na jakieś inne inwestycje, które by uzasadniały jakby wzrost tak duży tego zadłużenia, no trudno jest tutaj wskazać. Są to inwestycje, które są realizowane. To wszystko jest jakby dopiero no, kwestią przyszłości. No nie, jeżeli patrzymy na most, no ale most z drugiej strony przecież nie przyczyniał się do zadłużenia, no bo te środki zewnętrzne, jak się mówi, prawie w 100% zostały pozyskiwane z zewnątrz. Także mnie to niepokoi, ale jeszcze bardziej niepokoi, jeżeli chodzi o kwotę tego zadłużenia, niepokoi mnie to, ale jeszcze bardziej niepokoi właśnie jakby stosunek do tego i takie lekkie mówienie o tym, że to przecież jest nic, to wszyscy tak robią, bo to nie przekonuje na pewno mieszkańców, że to ma uzasadnienie. No, taki zostawiamy balast następcą.
Czy zgodziłby się Pan na dyskusję w debacie ze swoimi konkurentami, gdyby dostał Pan zaproszenie?
Słyszałem o propozycjach tutaj Państwa, że ma coś takiego się odbyć. Uważam, że to jest propozycja bardzo ciekawa. Nie wiem, no to znaczy u nas decydowalibyśmy w komitecie, kto by reprezentował, więc to nie musi być pytanie tylko i wyłącznie do mnie. Powiem tak, Komitet Niezależni Sanok nie będzie miał takiej kampanii jak te bogatsze komitety, prawda, które tutaj widoczne już są w tej chwili w naszym mieście, więc skorzystalibyśmy pewno z każdej okazji gdzieś tam możliwości wypowiedzenia się w mediach, czy właśnie wzięcia udziału w dyskusji, więc patrzymy na taką propozycję zdecydowanie pozytywnie, ale tak jak ze wszystkim, kto reprezentował, bo słyszałem, że miałyby to być takie debaty dzielnicowe. My nie mamy kandydata na burmistrza, w związku z tym takiej osoby od nas by nie było. Natomiast będziemy o tym decydować, kto konkretnie miałby reprezentować podczas dyskusji, bo takim jesteśmy komitetem. No jesteśmy chyba jedynym komitetem, który nie wyznaczał tak zwanych jedynek, dwójek i tych innych biorących miast, tylko je po prostu rozlosował. Na co reagują przedstawiciele innych komitetów, niekiedy z niedowierzaniem, a wręcz nawet z takim, no tak humorystycznie, że tak się nie powinno zrobić. A my tak podchodzimy, tak było 5 lat temu, przy poprzednich wyborach. Postanowiliśmy też wspólnie, że zrobimy to także i teraz w ten sam sposób. Jakie efekty to przyniesie, zobaczymy w przyszłości. My wierzymy, że mieszkańcy Sanoka przy swoich wyborach myślą, zastanawiają się i nie głosują tak zupełnie bezwiednie na kogoś pierwszego z brzegu, który się trafi, tylko pewno szukają takich kandydatów, którzy im odpowiadają i na których autentycznie chcą zagłosować.
p24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.